Cześć, witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Jest to już drugi odcinek z Tourne po stadionach w Polsce. Dzisiaj odwiedzimy Kielce. No i tak, pierwszym ze stadionów w dzisiejszym odcinku będzie Suzuki Arena, która była wybudowana w roku 2004. Do 2006 była budowana. No a więc tak to wygląda. No i jak wiecie, tutaj swoje spotkania nazywa Korona Kielce. Pojemność tego stadionu wynosi 15 700 widzów i rekord frekwencji padł w 2006 roku właśnie na meczu z Legią Warszawa, kiedy to na tym stadionie zasiadło 15 550 widzów. I tak, stadion w Kielcach jako jedyny stadion w kraju ma komputerowy system kontroli wejść, a więc to oni sami, znaczy stadion sam, te bramki jakby kontrolują tych widzów. To jest bardzo ciekawe właśnie. No i tak, dla klubu, znaczy dla tych zagorzałych kibiców przeznaczona jest część stadionu, która nazywa się Młyny i ona może pomieścić 1020 miejsc. I tak, swoje mecze rozgrywała tu także reprezentacja Polski. Pokonała ona tu i mniej reprezentację San Marino i pokonała tutaj także... Nie, jednak to tylko jeden mecz, coś mi się tutaj pomieszało. Ale co ciekawe, pokonała tutaj reprezentację San Marino 10-0 i to był najwyższy wynik w historii, jaki padł na spotkaniu reprezentacji Polski. No. I tak to właśnie wygląda. A także najszybszą bramkę tutaj zdobyli Polacy w swojej historii, a więc najwięcej bramek, najszybszą bramkę. Maciej Żurawski strzelił tą najszybszą bramkę. A teraz jesteśmy już na drugim stadionie, a mianowicie jest to stary stadion Korony Kielce. A jeszcze zapomniałem dodać, że Suzuki Arena jest budowana na miejscu stadionu Błękitnych Kielce, a więc klubu, który do niedawna jeszcze istniał, ale chyba 10 lat temu go rozwiązano, ale dobrze. To wróćmy do tego starego stadionu. Został wybudowany w 1924 roku i mógł pomieścić 7000 widzów. Taką samą frekwencję najwyższą uzyskał na meczu z Cracovią w 2006 roku. No i to jest w sumie na tyle, co Wam przygotowałem o tym stadionie, ale rozegrano tu bodajże 6 meczy tylko Ekstraklasy. Później właśnie Korona no, przeniosła się na ten swój nowy obiekt Suzuki Arena, który no właśnie rozgrywa mecze do dziś. A teraz już o samej Koronie rozmawiamy. No bo tak, Korona została założona 10 lipca 1973 roku i debiut w Ekstraklasie zaliczyła w sezonie 2005-2006 właśnie w spotkaniu z Cracovią. I to na tym starym stadionie, gdzie właśnie był ten rekord frekwencji, tak co wam przed chwilą mówiłem. Awans do Ekstraklasy w sezonie 2004-2005 zapewnili sobie, pokonując na wyjeździe GKS Bełchatów i na trzy kolejki przed końcem sezonu zapewnili sobie właśnie awans do Ekstraklasy. 1 lipca 2008 roku Wydział Dyscyplinarny PZPN, mając dowody dostarczane przez prokuraturę we Wrocławiu, dokładnie ustawianie 14 meczów w sezonie 2003-2004, gdzie Korona występowała w drugiej lidze, ukarał Koronę degradacją o jedną klasę rozgrywkową niżej. Dodatkowo klub z Kielc musiał zapłacić 70 tysięcy grzywny. No i tak, później była ta, właśnie po tej degradacji Korona awansowała, co ciekawe, w swoim pierwszym sezonie w pierwszej lidze. No i później po tym awansie grali aż w Ekstraklasie do sezonu 2019-2020, gdzie jak wiecie Korony już dalej nie zobaczymy, ponieważ spadli. No a więc no szkoda tej Korony, no bo no, jest to jeden z dłuższych klubów, który występował w naszej Ekstraklasie. Spadli z miejsca numer 15, no a więc wynik nie najlepszy, przy nim była Arka Gdynia i jak wiecie trzecim spadkobiercą był ŁKS. To już na tyle, co wam dzisiaj przygotowałem. Mam nadzieję, że film się wam spodobał. Zachęcam do łapki w górę, a także subskrypcji kanału i widzimy się już jutro z kolejnych stadionów.